Siema wszystkim, z tej strony Kobuch. Znajdujemy się na stronce CSGO-SKINS i potwieramy sobie dzisiaj skrzyneczki. Więc myślę, że możemy zacząć od case battle'a jakiegoś. Damy jednego make-upa. W sumie damy dwa make-upy, jednego ultra case'a. Zobaczymy, co nam wypadnie. Damy prywatna. I dodamy 4 boty. 3, przepraszam. Budżet mamy dzisiaj jakiś troszeczkę mniejszy, bo mamy tam 34 zł, ale zobaczymy, może coś się uda ugrać. I dostaliśmy petkę, ale underdoga zrobiłem niestety, więc przegraliśmy to. O, mogłem tego nie robić. No, całe życie pod górkę. Człowiek jest pazerny i te underdogi nie oddają. No nic, nowa bitwa. Myślę, że możemy dać zboostowanego, dwa zboostowane te. Zrobić standardowy, prywatna na 4 i liczyć na farta. Znając moje szczęście, nie uda się tego wygrać. Ale co, trudno. Odcinek musi wlecieć, bo dawno nie było. O nie, Mortis. Mogłem dać... Nie musiałem dawać w sumie underdoga. Dobra, mamy 18 zł, więc trzeba coś tutaj ogarnąć. Może ustrzelimy sobie skinkę jakąś? 59 groszy. No nie opłacało się. Handlarz bronią, wymienimy sobie punkciki. Złoty 34. Nie no fajnie. Dwie dyszki mamy, super. No to w sumie możemy zrobić bateleczkę kolejną. Może uda coś się wygrać. No nic. Damy jedną tą. Jedną tą. 7,35. Underdog, bo ja wierzę, że nam się uda. Utwórz. Dobra, zmieniam kolejność botów. Może to przyniesie mi szczęście. No nic nie wiadomo. A i oczywiście używając kodu KOBUCH macie 10% do doładowania oraz 2,15 na start, jeżeli nie używaliście żadnego innego kodu. I przegraliśmy. No niestety. A nie, wygraliśmy. 25 zł. Chyba to był underdog, faktycznie. Zapomniałem o tym. I już mamy 38 zł, czyli jesteśmy już na lekkim proficie. No ale możemy zrobić kolejnego case battle'a i zobaczymy, co teraz może nam się wylosować w sumie. Damy na 4, prywatna. Zrobimy tym razem standardową. I w sumie jak mamy 38, to możemy zrobić tak. Make-upa jednego i możemy zrobić jednego ultra case'a.
A ty widzu, jak będziesz chciał wygrać jakiegoś skinka, to dzisiaj do tego filmu napisz po prostu w komentarzu, co robiłeś. Po prostu. Wiadomo, teraz niektórzy mają zakończenie roku szkolnego i tak dalej. To możesz w sumie napisać, co będziesz robił w wakacje. Dobra, zobaczmy, czy nam coś wylosuje. Dałem chyba normalaka, więc liczymy na to, że będziemy mieli jak najwięcej. Oj, chyba przegraliśmy. No, przepierdoliłem to. No niestety. Zdarza się i najlepszym. Bycie nieudacznikiem i śmieciem to moje drugie ja. Weźmiemy sobie darmową skrzyneczkę. Zobaczymy, co z darmowej poleci. Pewnie syf jak zwykle. No ale to zawsze darmowe, więc... No i chuj. Dobra, zobaczmy, co tutaj dalej mamy. Dobra, otworzymy jakiegoś skinka dla widza, bo to przecież... Widz rzecz święta, tak? Dobra, to może dzisiaj ten Toolbox Case? Co to jest? Gówno w chuj, ale może damy radę, dobra. O, Asimówka! Fantastycznie! Za 8,40 mamy 15 zł, kurwa. No i chuj, na razie zostawimy, zobaczymy co dalej. Chyba że przepierdolimy wszystko, no to wtedy ewentualnie spróbujemy tym skinem jeszcze zawalczyć. No ale chuj, przejdźmy do case battle'a kolejnego jakiegoś. Zrobimy tym razem underdoga na 4, prywatna, ogień. Z kurwami i tyle. Jebać stare baby i tyle. Dobra, co tutaj mogę dodać za skrzyneczkę? Dobra, może polećmy jakieś, nie wiem, są jakieś takie ciekawe skrzyneczki. Zawsze otwieram jakieś gówno w chuj cały czas, a nic mi to nie oddaje. Oj, tutaj już droższe te skrzyneczki są. Ulala, na te skrzyneczki to mnie nie stać, bo nikt nie korzysta z mojego kodu, jakim jest Kobuch. Dziwne. A ogólnie widzu, jeszcze najważniejsze, promuj mój kanał jak możesz. Udostępnij znajomemu, udostępnij, nie wiem, bratu, ojcu, mamie. Weź ich telefon, zasubskrybuj ten kanał. Czym nas więcej, tym lepiej. Jesteśmy bardziej wtedy rozpoznawalni. Podaj skrzynki za 11 zł i lecimy ogień. Dobra. Prywatna, utwórz. Dodaj bota, dobra, bez Isamu lecimy, bo ten Isamu to naprawdę jest w chuj scam, nie? Zawsze się użala nad sobą. Lecimy ogień.
Chyba wziąłem underdoga, ale nie jestem pewny. W sumie. Oj, oj, oj. Chyba przepierdoliliśmy. To chyba underdog jest, ale nie jestem przekonany jeszcze. 7 zł. Tak, przepierdoliliśmy. No i chuj, kurwa. Zawsze jestem pazerną szmatą i tyle. Dobra, co ja tu mogę otworzyć? Teraz otworzymy sobie może... Nie wiem, tak to zboostuję, to jest 16 zł. Co ja gadam? Dobra, otworzymy sobie te dwie zboostowane skrzyneczki za 8,40. Jedną, przepraszam, jedną skrzyneczkę. Co ja gadam? No i dobra, i trafiliśmy 4,37. Za te złote 85 możemy jeszcze z czymś powalczyć? Tak, low case'a jednego. No to zrobimy case battle'a na zakończenie. I myślę, że to będzie koniec odcinka. Zrobię underdoga, a publiczna. Niech sobie ludzie dołączą. Może ktoś dołączy, a jak nie, to dodaję od razu boty. O, ludzie dołączają. Fajnie, fajnie. No nic, to taki laściak już. Na chwilę obecną. No i przegraliśmy, no niestety. No nic widzowie, to by było na tyle. Na dziś macie do wygrania tego P250 Asimov za 15 zł. Myślę, że fajny giveaway. Co należy zrobić? Zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, bo to jest bardzo ważne. No i zostawić po sobie komentarz. Napisz po prostu, co będziesz robił w wakacje i tyle. Dzięki i piona widzu. Trzymaj się. Bardzo, bardzo mnie wspieracie. Na razie.